Jeśli jesteś po czterdziestce i nadal nie osiągłeś wolności finansowej, jeśli miałeś w życiu porażki inwestycyjne, które nie wypaliły, jeśli próbowałeś i za każdym razem coś cię zatrzymało, to jesteś we właściwym miejscu. Ten film może zmienić twoje życie. Nie dlatego, że pokażę ci cudowny system, nie dlatego, że obiecam ci miliony w tydzień, ale dlatego, że powiem ci prawdę, taką, jakiej nikt w szkole, w pracy, ani nawet w twoim domu nigdy ci nie powiedział. Prawda jest taka, że zostaliśmy źle zaprogramowani. Od dziecka uczono nas, żeby być grzecznym, nie ryzykować, znaleźć porządną pracę, brać kredyt. Jeśli chodzi o kredyt, największy życiowy błąd. Wtedy jesteś niewolnikiem tak długo, jak go masz. Pamiętaj, unikaj długu. Długi to y, nowoczesna pułapka, która więzi miliony ludzi. Mamy pracować po czterdzieści lat i przeżyć. Ale my nie przyszliśmy na ten świat po to, by przeżyć. My przyszliśmy po to, by żyć, by tworzyć, by marzyć, by cieszyć się życiem. Takim, jakim sobie je wyobrażasz. A jeśli dziś masz czterdzieści, czterdzieści pięć lub pięćdziesiąt lat i czujesz, że to wszystko cię ominęło, to ci powiem jedno. To jest twój moment. Nie jesteś za stary. Jesteś gotowy, bo wiesz, co ci, co cię czeka, co te wszystkie lata, doświadczenie masz, mądrość, świadomość. Wiesz już, czego nie chcesz. Teraz czas dowiedzieć się, czego naprawdę chcesz. Jeśli chcesz zmienić swoje życie, musisz zacząć mówić do siebie: zasługuję na bogactwo. Takie proste słowa. Powtarzaj to codziennie rano, wieczorem. Powtarzaj sobie <clears throat> w oczy, w lustrze i mów to z przekonaniem. Nawet jeśli mm, na początku nie wierzysz, rób to. Mózg to komputer, a ty jesteś jego programistą, wyobraź sobie. Bo kiedy naprawdę w to uwierzysz i zaczniesz y, widzieć szanse wtedy wokół siebie, rzeczy, które kiedyś zignorowałeś, pomysły, które przechodziły obok ciebie, a ty je odrzucałeś wtedy. Zaczniesz dostrzegać okazje tam, gdzie inni widzą tylko problemy.
Zwiza- zwizualizujmy swoje życie. Wyobraź sobie życie, które pragniesz tak bardzo. Nie ogólnie, ale szczegółowo. Gdzie mieszkasz? Jak wygląda twój dom? Jak pachnie poranna kawa? Jaka muzyka gra w tym momencie? Kto jest obok ciebie? Jak się czujesz? Kiedy wstajesz, zamknij oczy i stwórz w głowie film. Twoje życie od A do Z, twoje zdrowie, twoja rodzina, twój mm, samochód, twoje konto bankowe, twoje wakacje. Bo zanim coś pojawi się w rzeczywistości, musi najpierw zaistnieć w umyśle. Dlatego musisz to zrobić. Nie czekaj. Nie czekaj na lepszy moment. Nie czekaj, aż dzieci dorosną, aż spłacisz kredyt, aż będziesz miał wcześniej więcej czasu, bo wiesz co, ten idealny moment nigdy nie nadejdzie. Zacznij teraz od małych kroków. Napisz na przykład e-booka, załóż konto na YouTube, stwórz sklep internetowy, naucz się marketingu afiliacyjnego. Nawet jeśli jesteś zmęczony, nawet jeśli się boisz, nie musisz od razu rzucać pracy, ale przestań y, oddawać swój czas za pieniądze. To największy życiowy błąd. Zacznij budować coś, co będzie zarabiać, kiedy śpisz nawet. Zacznij tworzyć aktywa, coś swojego, coś, co będzie pracować dla ciebie. Bogactwo nie pochodzi z ciężkiej pracy fizycznej. Bogactwo pochodzi z inteligencji zastosowanej z celem i z odwagi, kreatywności, z gotowości do działania. Gdy inni się boją, musisz przestać myśleć jak ktoś, kto walczy o przetrwanie. Zacznij myśleć jak ktoś, kto przyszedł na świat, żeby mm, zwyciężyć, bo taka jest prawda. Zostałeś stworzony do tworzenia, do działania, do sukcesu. Nikt nie rodzi się y, z gotowym planem, ale każdy może ten plan tworzyć. Ty też. Szkoła nas nie przygotowała do życia.
Nie nauczyła, jak radzić sobie z emocjami, nie nauczyła, jak budować majątek, nie nauczyła, jak wykorzystać czas jako narzędzie do wolności. Szkoła nauczyła nas tylko mm, powiedzieć ci co? Jak być posłusznym pracownikiem. Ale teraz już wiesz, nikt cię nie uratuje, nikt. Nie rząd, nie firma, nie szkoła, nie żaden szef. Musisz być swoim własnym wybawcą. Musisz mieć plan działania. Mów sobie, zasługuję na bogactwo codziennie. Twórz obraz swoje, swojego wymarzonego życia w głowie. Codziennie naucz się podstaw marketingu, biznesu online, budować marki. Zacznij tworzyć na przykład e-book, blog, kanał, kurs, sklep, cokolwiek. Porażki będą, ale każda to lekcja. Podnoś się zawsze. osiemdziesiąt pięć procent ludzi na świecie jest niezadowolona ze swojego życia. Pracują tylko po to, by przeżyć. A przecież urodziłeś się po to, by żyć. Prawdziwe, prawdziwie żyć. Masz ponad czterdzieści lat. Super, bo masz doświadczenie, masz przeszłość. Masz historię. Teraz czas zbudować przyszłość. Nie, nie poddawaj się, nie czekaj. Dzisiaj, bo jeśli dziś postanowisz coś zmienić, to za rok możesz być w miejscu, w którym teraz nawet sobie nie wyobrażasz, nie marzysz. Pamiętaj, jesteś najlepszy, zasługujesz na więcej i możesz to mieć, ale musisz podjąć decyzję dziś, nie jutro. Jeśli ten film się Cię poruszył, zostaw komentarz, powiedz mi, co y, zamierzasz zrobić jako pierwszy krok. Zasubskrybuj ten kanał, daj łapkę w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.